Za oknem szaro, za oknem zimno, niby można wyjść, ale powstaje pytanie, po co? Spacerki zostawcie sobie na wiosnę, a dziś pokażemy Wam kilka gier kanapowych dla dwóch osób, bądź więcej. Zaproście dziewczynę, chłopaka, przyjaciela czy sąsiada i zapraszamy do P S Lab. W latach dziewięćdziesiątych, czyli już jakiś czas temu, grami, w które najczęściej grało się ze znajomymi, były bijatyki. Są w sumie ich dwa rodzaje, te chodzone i te versus. Chodzone grało się w koopie, w te versus, jak sama nazwa wskazuje, przeciwko sobie. Tutaj raczej jest jasne, że gracie albo w Mortal Kombat X, jedenaście lub jeden, Street Fightera aktualnie w szóstą część i w Tekken osiem. Te gry są mega spoko, ale faktycznie tutaj zawsze będzie wygrany i przegrany, no bo remisy zdarzają się niezwykle rzadko, a często nie o taki rodzaj wspólnej zabawy nam chodzi. W temacie chodzonych bijatyk paradoksalnie przechodzą one w tym momencie swoisty renesans na PlayStation, więc jest absolutnie w czym wybierać. Lubicie postaci ze świata Marvela? Marvel Cosmic Invasion jest idealne. Wybieramy sobie dwóch bohaterów lub bohaterki do pary. W trakcie rozgrywki możemy sobie swobodnie, e, mieszać nimi. Gra nie jest jakaś super długa, ale jest sporo postaci do wylewelowania, sekretów do odkrycia. Cena gry jest też bardzo spoko, no i można w to grać nawet do czterech osób naraz. W podobnym klimacie też od tego studia, e, są Wojownicze Żółwie Ninja Zemsta Shreddera. Tutaj mamy też ładną oldschoolową grafikę, jak poprzednio. Duża większość znanych bohaterów jest tutaj obecna z komiksów i z bajek. No i też jest naturalnie tona tyłków złego klanu Stopy do skopania. Od siebie w tym klimacie mogę jeszcze dorzucić dwie części River City Girls. Od razu mówię, nie dajcie się zwieść tym, że walczą tutaj dwie szkolne dziewczyny. Obie części to absolutny kozak, zwłaszcza że sporo tutaj jest elementów rozwoju postaci i ich ciosów. Jest też dużo takich zróżnicowanych etapów. Możecie też sprawdzić Streets of Rage cztery, jeśli pikselowa grafika Wam nie leży, no i wolicie coś bardziej nowoczesnego w temacie oprawy graficznej. A jeśli chcecie absolutnie skisnąć ze śmiechu, w PlayStation Store wpiszcie sobie w tam wyszukiwarce Castle Crashers, ściągnijcie to, a następnie walczcie mocarnymi rycerzami władającymi supermocami, dodatkowo o uwolnienie porwanej księżniczki przez takiego maga złego, no też z rąk ogropodobnych, e, stworów. I serio, mówiąc, że skiśniecie ze śmiechu, absolutnie tutaj nie żartuję. To, co się dzieje w tej grze, jest prawie niespotykane w innych tego typu produkcjach, a grałem w nie prawie wszystkie, więc możecie mi zaufać. Jest grubo. Dla miłośników zwariowanego kina lat osiemdziesiątych polecam sprawdzić Plaskacze i Fasolkę, czyli dwie części Slap and Beans, w której wcielamy się w rolę kultowych aktorów Buda Spencera i Terence'a Hilla. Takich gier jest oczywiście więcej na PlayStation, ale na dobry początek te powinny Wam wystarczyć. Jeśli lubicie Metroidvanie, klimaty meksykańskie oraz wrestling, to sprawdźcie dwie części Guacamelee. Świetne, rozbudowane gry, w których potężny luchador Juan walczy ze złym Carlosem Calaca. Raz, że jest to gra techniczna dosyć mocno, Mam tutaj na myśli, że bohaterowie mają dużo fajnych ciosów i sztuczek, a dwa, że chaos na ekranie często potrafi być super śmieszny, jest też kurczak, Meksyk, wiadomo. Przeskakując kategorię wyżej do gier typowo kooperacyjnych, pierwsze to, co polecam sprawdzić, to trzy gry studia Hazelight, czyli It Takes Two, A Way Out i Split Fiction, to jest najnowsza. Wszystkie te gry to właściwie ten sam rodzaj zabawy, czyli jedna przygoda z dwójką bohaterów w roli głównej, z tym, że A Way Out to opowieść o dwóch przestępcach uciekających z więzienia. W It Takes Two z kolei główną rolę gra małżeństwo, które stoi na progu rozwodu i zostaje ono zamienione przez magiczne życzenie ich córki w lalki szmaciane i tylko ponownie odnajdując do siebie miłość, yy, mają szansę na powrót do swojej ludzkiej formy, no i też może na coś tam więcej. Z kolei w Split Fiction mamy historię dwóch pisarek, Mio i Zoe, które podstępem zostają uwięzione w wirtualnym komputerze spijającym ich kreatywność. Jedynym sposobem, aby się uwolnić z tej rzeczywistości, to ścisła współpraca obu bohaterek o odmiennych stylach pisarskich. Te trzy gry posiadają wbudowany split screen, a dodatkowo często faktycznie wymuszają na graczach ścisłą współpracę, żeby pokonać jakieś wyzwanie lub rozwiązać problem, lub przejść etap. Naprawdę niektóre zastosowane tam rozwiązania rozwalają czachę. Do tego It Takes Two i Split Fiction to autentycznie zabawne produkcje wypełnione bardzo fajnym przekazem o przyjaźni oraz miłości. I z takich gier opartych jeszcze o ścisłą współpracę trzeba wspomnieć też o Unravel dwa, czyli przygodach dwójki włóczkowych bohaterów, w której czerwony stara się <laughs> wrócić do domu po tym, jak został odseparowany od swojej rodziny, a niebieski w sumie po prostu dołącza się do jego podróży. Tutaj fakt, że obaj bohaterowie są zrobieni z wełny, jest super ważny, no bo właśnie za pomocą wspólnego wiązania będziemy rozwiązywać zagadki środowiskowe. A jeśli włóczka to nie wasza bajka, cenicie swój intelekt, za pomocą którego niszczycie wszelakie puzzle i układanki logiczne, to koniecznie musicie sprawdzić serię Trine. Tutaj tych gier jest sporo, bohaterów w nich jest trzech. Rycerz, czarodziej i łuczniczka. Każda z postaci ma unikalne zdolności i prawie zawsze trzeba wachlować ich zaangażowaniem w rozwiązywanie zagadek. Tutaj nie będzie solowych bohaterów, albo pomagasz, albo wypadasz. Znaczy no musisz pomagać, bo inaczej gry po prostu nie przejdziesz. Nieco luźniejszą i zdecydowanie bardziej wybuchową opcją jest Broforce. W tej grze wcielamy się w najlepszych bohaterów i bohaterki kina akcji z poprzednich dekad i tutaj sytuacja jest absolutnie prosta. Idziemy do przodu, szerzymy demokrację i wolność w walce ze skorumpowanymi najemnikami opłacanymi przez siły z piekła. Robimy to oczywiście środkami wybuchowymi i serio można tu się wcielić w najlepszych ziomków typu Robocop, Terminator, MacGyver, John McClane, Blade, Rambo, Neo i tak dalej. To oczywiście tylko niektórzy z nich i zaufajcie mi, chcecie zobaczyć ich wszystkich. Absolutna sieczka, świetna gra do koopa. I zwalniając lekko tempo, muszę też wspomnieć o takiej małej, fajnej grze zwanej Untitled Goose Game. W małym miasteczku ludzie żyją sobie spokojnie, robią tam swoje rzeczy, a ty i ja to gęś.
Nasza misja jest prosta, musimy zepsuć ludziom nie tylko dzień, ale też sabotować ich działania i ogólnie robić im na złość. E, Tylko takie taktyczne robienie na złość tutaj wchodzi w grę, nie takie na pałę, no bo wiecie, ludzie przeczuwają, że to są dwie wredne gęsi gdzieś tam w okolicy i coś kombinują, więc my musimy być bardziej przebiegli i kombinujący niż ludzie. Sprawdźcie, jeśli nie znacie tej gry, bardzo spoko produkcja. Czasami jednak w grach szukamy mroku i tu całe na czarno wjeżdżają action slashery, czyli na przykład Diablo trzy, najnowsze Diablo cztery, no bo remake dwójki niestety koopa kanapowego nie ma, buhu. Czwórkę przechodziłem, fabułę na spółę z moją drugą połówką, bawiliśmy się świetnie, ja mroziłem wszystkich czarodziejem, a jej nekromanta wysyłał swoje armię kościotrupów na bezbronnych wrogów, a śmiechów nie było końca, boki zrywać. Podobna, acz trochę bardziej rozbudowana jest Path of Exile dwa. Klimat ten sam, jednak ilość możliwości rozbudowy klas w tej grze jest absolutnie większy niż w serii Diablo, więc co kto lubi, jak ktoś lubi trudniej, to może sobie bardziej rozbudowanie, to może sobie sprawdzić P O E dwa. Te wymienione gry sprawdzają się świetnie, jeśli lubicie niszczyć demony z piekła, ale jak się okazuje, są także inne światy w tym stylu rozgrywki. The Ascent to przyszłość, cyberwszczepy, roboty, lasery, neony, korpoklimaty. Nie wiem, ilu z Was w ogóle zna tę grę, ale w mojej kolekcji jest ona jedną z moich takich ulubionych gier tego typu. Jest świetna pod właściwie każdym względem, ma genialną muzykę, plus faktycznie da się ją całą przejść w koopie. Na koniec, jeśli jeszcze po tym wszystkim mało Wam mroku, to Warhammer czterdzieści tysięcy Inquisitor Martyr wypełni Wasze serce najciemniejszą i najbardziej hardkorową wersją otchłani i braku nadziei, no bo świat Warhammera to nieustanna wojna o przetrwanie ludzkości w imię Imperatora. Tutaj mocną stroną gry jest kilka klas postaci z trzema subklasami, więc absolutnie możemy stworzyć sobie bohatera lub bohaterkę na miarę naszych potrzeb, a potem za Imperatora idziemy siekać potwory. Na koniec mam jeszcze dwie absolutnie dobre gry do koopa. Pierwszą z nich to Gang Beasts i tutaj zabawa polega na tym, że na przeróżnych takich mapach musimy być ostatnimi, którzy ostaną się na arenie. Musimy kopać, bić i chwytać i ogólnie musimy docisnąć wszystkich tak, aby to im było przykro. Na całe szczęście twórcy wykorzystali tutaj taką śmiechową grafikę, więc no tak naprawdę, gdy zostaniemy wyrzuceni z areny, to tak, jest nam przykro, ale wiemy, że to tylko dobra zabawa, no i tym samym po otrzepaniu się wracamy do rywalizacji. Chyba że to my wygrywamy, wtedy uczucie supremacji jest niesamowite. Jesteśmy lepsi, wszyscy są gorsi. Ogólnie określiłbym tę produkcję jako jedną z najlepszych gier na imprezę domową. Nawet po wielu latach od premiery gra dalej otrzymuje różne ciekawe update'y, więc kompletnie jest to taka imprezowa gra, którą warto sprawdzić. No i na koniec zostawiłem grę, którą w sumie można określić y, projektem growym dla dwóch osób, czyli Baldur's Gate trzy. Są dwa warunki, które trzeba spełnić, aby dobrze się tutaj bawić. Przede wszystkim posiadać musimy <laughs> sporo czasu, jeśli myślimy o wspólnym przejściu całej gry.
I co najważniejsze, postanowienie, że faktycznie zrobimy to w parze. Baldur's Gate trzy jest masywną i pełną możliwości produkcją. Tutaj nie tylko fabularnie każde przejście będzie nieco inne niż poprzednie, ale nawet walki w dużej mierze będą unikalne, zwłaszcza jeśli gracie w koopie. Technicznie gra, gdy się rozdzielimy łażąc po świecie, po prostu dzieli ekran na dwa, jeżeli to jest potrzebne, a co więcej, nawet wtedy, kiedy jedna postać na przykład chce iść sobie sprawdzić swój ekwipunek, no to druga gada z kimś innym w mieście i to też jest ładnie wszystko podzielone, czytelne. Przechodzenie tej gry w koopie to całkiem e, nowe doświadczenie, nawet dla tych, którzy skończyli to samemu. Domykając materiał, wiem, wiem, w ogóle nie wymieniłem właściwie gier sportowych, ale to chyba zrozumiałe, nie? Że można w nie grać razem. No ale też do tego typu produkcji powrócimy w którymś z kolejnych materiałów. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Widzimy się w kolejnym odcinku P S Lab. Do zobaczenia.